czternastego września rozpoczął się szósty ogólnopolski spływ kajakowy Pilica Zachwyca imienia Doroty Ambroziak. Na uczestników, którzy zawitali wcześniej do Tomaszowa, czekał bonus w postaci spływu rzeką Wolbórką na trasie Wolbórz-Tomaszów Mazowiecki. Program imprezy przedstawiał się interesująco.
W programie jutro y, mamy przede wszystkim kros kajakowy, o puchary, o medale, y, o nagrody. Nagrodą główną jest ufundowany kajak przez firmę Kano z Lublina. Później mamy spływ, a wcześniej przed spływem jeszcze prezentację ratownictwa wodnego wykonaną, wykonywaną przez członków klubu sportowego Amber w Tomaszowie Mazowieckim. jedenasta trzydzieści będzie uroczyste otwarcie. O godzinie dwunastej na trasie Tomaszów, Spała i Inowłódz będzie spływ. sto siedemdziesiąt osiem osób zapisanych z całej Polski.
Spływ zakończył się szesnastego września. Ta ogólnopolska impreza została zorganizowana przez Tomaszowski Klub Sportowy Amber przy współpracy Urzędu Miasta, Starostwa Powiatowego, Urzędu Gminy Inowłódz oraz Ośrodka Wypoczynkowego Przystań.
Partnerem naszym od wielu, wielu lat jest Agawa kropka p l. Celem przede wszystkim jest propagowanie turystyki kajakowej, sportu kajakowego, promocja Tomaszowa i okolic, promocja właśnie rzeki Pilicy, spływów kajakowych na rzece Pilicy, promocja innych szlaków kajakowych, takie jak właśnie szlak kajakowy Wolbórki, którą wcześniej właśnie zeksplorowaliśmy, opisaliśmy. Także to chcemy pokazać przede wszystkim.
Głównym inicjatorem spływu był przed laty Marek Lityński oraz Andrzej Ambroziak i tak jest do dzisiaj. Dla wszystkich uczestników tej kajakarskiej imprezy dni spływu upłynęły pod znakiem sportowego współzawodnictwa, przygody i dobrej zabawy.